Jest wtorek, dwudziestego ósmego marca. Jest godzina czternasta zero osiem. Urząd otwarty jest codziennie od godziny ósmej do szesnastej. W piątki do godziny piętnastej. Czyste powietrze. Skorzystaj z programu już dzisiaj. Informacje na temat programu uzyskasz w pokoju numer cztery. Składanie wniosków o dofinansowanie w pokoju numer jeden. Aktualny stan powietrza dobry. Pogoda na dzisiaj, zachmurzenie umiarkowane. Dzisiaj są imieniny Anieli Sykstusa Jana. Jest wtorek, dwudziestego ósmego marca. Jest godzina czternasta zero dziewięć.